Agatko, możemy mówić do siebie tak, jak się zwracamy.
Może. Ty możesz, tak, ty możesz, oczywiście.
Normalnie nie będziemy oszukiwały, że nie jesteśmy na ty. E, jesteś znana jako osoba niebywale aktywna. Ja sama Cię podziwiam, patrząc, że jednego dnia jesteś w Olsztynie, zaraz następnego dnia widzę Cię w Łodzi, a za chwilę jesteś we Wrocławiu czy w Krakowie. Skąd bierzesz na to tyle siły, tyle energii?
Ojej, to jest takie trudne pytanie, ale przede wszystkim z tego, że chciałabym, żeby się coś w Polsce zmieniło. I uważam, że jeżeli chcemy jakiekolwiek zmiany, musimy brać sprawy w swoje ręce i musimy działać. Ja się um, angażuję w takie inicjatywy, w takie tematy, które są mi bliskie i które wartości, czy też związane z moim wykształceniem, czy działalnością są dla mnie ważne. Więc kwestie związane z prawami dziecka, z przeciwdziałaniem samobójstwom wśród dzieci i młodzieży, czy kwestie związane z prawami kobiet, równość, wolność, świadomy wybór, demokracja, czyli te, to są te, te wartości i te fundamenty, o które walczę, więc tam, gdzie są inicjatywy, gdzie mogę zabrać głos, być jego częścią, to po prostu się angażuję. Jest to rzeczywiście dosyć często bardzo aktywne i czasami nie ma gdzieś weekendów, ale myślę też o tym, że to jest też taki mój dobry czas na to, żeby się zrealizować w tym, o czym marzę po prostu.
Zawsze od dziecka byłaś takim gejzerem temperamentu i aktywności.
Nie, nie, nie byłam. Znaczy zawsze byłam zbuntowana, zawsze miałam gdzieś tam swoje zdanie, ale jednak żyjemy w kraju, w którym jeszcze szczególnie w, w latach tych, kiedy ja dorastałam, czyli mówimy o latach, lata osiemdziesiąte, jestem osiemdziesiąty trzeci rocznik, więc mówimy o, o, o tych latach, no to jednak był taki kult też, czy, czy w szkole, takiego też podejścia, jednak takiego wychowywania jakby dziewczynek trochę w taki sposób bardziej uległy, że mamy być grzeczne, spokojne, że czegoś nam nie wypada. Ja jednak jestem, jestem z domu, gdzie są silne kobiety, bo i moja mama jest silną osobowością i moja babcia też jest bardzo silną kobietą, która też całe życie ciężko pracowała, więc obserwowałam jakby gdzieś w środowisku rodzinnym taką siłę, aktywność i też czasami bunt, ale jednocześnie gdzieś szłam do systemu, czyli do szkoły, gdzie jednak było przyjęte, że nie wypada pewnych rzeczy robić dziewczynkom, więc musiałam przejść cały proces też edukacji, rozwoju, takiej świadomości, samoświadomości, żeby po prostu podjąć jakiekolwiek takie działania i powiedzieć, no dosyć i trzeba coś robić.
A kim chciałaś być, kiedy byłaś małą dziewczynką?
Na pewno nie chciałam być nauczycielką, a nią zostałam, <laughs> więc to jest bardzo...
A większość małych dziewczynek chce być właśnie panią nauczycielką. Ty nie.
Nie, ja, ja chciałam być jakąś, chyba jakąś aktorką, jakieś takie miałam, bo oglądałam jakieś różne filmy i tak mi się wydawało, że będę jakąś taką znaną postacią. Potem przyszedł czas, kiedy byłam w szkole średniej, że mi się wydawało, że pójdę na w ogóle studia związane z takimi tematami bardziej ym, ścisłymi. A potem pamiętam, że w czwartej klasie liceum właśnie zdecydowałam, że to będzie, będzie jednak pedagogika. I to była pedagogika specjalna, czyli w ogóle działania na rzecz dzieci, w szczególności z różnymi niepełnosprawnościami. I tam po prostu odkryłam w sobie tą taką empatię i wrażliwość i tą potrzebę jakby drugi, uważności na drugiego człowieka.
A kiedy wybierałaś te studia, zdawałaś sobie sprawę, jaki to jest strasznie trudny zawód.
Nie. I nikt o tym nie, nie mówi na studiach. Znaczy jest coś takiego, jest taki moment, że idzie się na praktyki i tam się zderza z taką rzeczywistością, która gdzieś ym, jakby dotyczy szczególnie w domach pomocy społecznej. To jest też takie miejsce, gdzie rzeczywiście praktyki dosyć dużo uczą, ale jednak myślę, że no potem dopiero w pracy, w działaniu człowiek się przekonuje, z czym, z czym to się wiąże, ale myślę, że też przede wszystkim zwraca uwagę na coś, na co wcześniej nie zwracałam uwagi, na te potrzeby osób, które mają różnego rodzaju trudności, niepełnosprawności, że oni potrzebują mm, niespecjalnego zaopiekowania, tylko przede wszystkim takiej troski, ale też patrzenia na to, że każdy jest też indywidualny i nie da się też wszystkich wrzucić do jednego worka.
A wróćmy na chwilę jeszcze do Twoich szkolnych czasów, bo chciałam zapytać o szkolne lektury. Czy którejś z nich pamiętasz? Czy któraś z tych lektur została z Tobą do dzisiaj?
Lektury. Nie lubiłam czytać lektur i byłam, e, byłam bardzo, e, bardzo, bardzo na to zbuntowana, nie będę ukrywać. Nie lubiłam lektur, które mm, pokazywały takie... Mm, Takie, nie lubię tego, znaczy nie, nie lubię, jakby nie czułam nigdy tych takich martyrologicznych, wzniosłych rzeczy. Mnie to, jakby jak to czytałam, to mnie to stresowało i nie czułam, nie czułam tej siły. Natomiast ja się odnalazłam bardziej e, na przykład w lekturze e, w tematyce związanej na przykład z Kafką, takie rzeczy. Myślę, że te takie tematy związane właśnie z tym człowiekiem, z tym, że czasami możemy się znaleźć w takim miejscu i nie do końca wiedziemy, wiemy, co się wokół nas wydarzyło, co się, co się w ogóle dzieje, jak, jaka jest wokół nas rzeczywistość, no to myślę, że to zdeterminowało też miejsce i tematy, w którymi się teraz zajmuję, tak? Czyli te kwestie nawet związane z... Niektórzy mówią, że ja się fascynuję samobójstwami, w takim sensie, że ten temat, jakby z czego to wynika, A to jest właśnie temat, który mnie od wielu lat fas- jakby fascynuje, może nie fascynuje, tak, fascynuje mnie to, jaki jest też proces i droga do tego, że mm, ludzie podejmują tak y, trudne decyzje w życiu, bo to jest cały proces, to jest, są różnego rodzaju mechanizmy, e, trzeba się naprawdę dużo o tym czytać i dużo się o tym nauczyć, żeby w ogóle wiedzieć, jakby, dlaczego to jest takie ważne i dlaczego to jest tak trudny temat, bo wiesz, nie, nie mówi się u nas o, o tym, bardzo rzadko to słychać, że co roku w wyniku śmierci samobójczej ginie więcej ludzi niż w wypadkach samochodowych, a o wypadkach samochodowych słyszymy bez przerwy.
Non stop.
Tutaj był wypadek, tam wypadek, szczególnie w tych okresach takich, kiedy są jakieś dłuższe przerwy, wakacje, jakieś takie, jakieś tego typu okresy. O tym się wtedy mówi, że wypadek, że w wypadku zginęło tyle i tyle osób, coś takiego się jakby wydarzyło. Ale o tym temacie to, to był do, do, bardzo długo to był temat tabu. Teraz rzeczywiście tak czuję, że od dwóch lat, szczególnie po pandemii, ten temat jakby mm, wyszedł bardziej na światło dzienne i coraz więcej przestrzeni publicznej w ogóle na ten temat rozmawiamy, bo to jest temat tabu u nas. My nie chcemy w naszym kraju rozmawiać o tym, że tracimy ludzi w wyniku samobójstwa.
I duży odsetek z nich to są ludzie bardzo młodzi.
To jest tak, to dotyczy młodzieży, ale też musimy pamiętać o tym, że w dużej mierze to dotyczy mężczyzn. Mężczyzn w średnim wieku, bo to są w zależności determinują różnego rodzaju czynniki, ale rzeczywiście o mężczyznach też się bardzo jakby mówią o tym konkretne badania, ale też do końca o tym nie mówimy, bo jednak u nas z racji tego kulturowego uwarunkowania, o którym mówiłam wcześniej, jakby nie uczy się mężczyzn, chłopców tego, że mają prawo przeżywać swoje uczucia, że każde uczucie jest ważne, że płakać nawet jak jest się mężczyzną, to nie jest nic złego, że to jest normalne, po prostu jesteśmy ludźmi i nie ma znaczenia, jaką, jaką, jaką płeć mamy.
I że nie muszą czuć się odpowiedzialni za cały świat.
Dokładnie, dokładnie. I że też mają prawo przeżywać trudne emocje i nie mówimy o tym, więc jeżeli właśnie mężczyźni się spie- jakby wydarzy też coś takiego, że dużo czynników uwarunkuje jakieś takie u nich poczucie właśnie lęku i takiego dojścia do ściany, to mężczyźni częściej rzeczywiście w tym średnim wieku popełniają samobójstwo.
Bardzo dużo mówimy, ty w tej grupie również, o prawach kobiet, o tym, w jaki sposób należy kobiety wspomagać, ale z tego, co teraz mówisz, mężczyznom też no, należy się uwaga, prawda, w tym ich kodzie kulturowym takim, w jakim są postrzegani.
Tak, bo tutaj mamy całą kwestię związaną z prawami człowieka.
Mm. Po prostu, no właśnie.
Po prostu, to są po prostu prawa człowieka i tak jak sobie myślę też, że mm, mężczyźni w dużej mierze częściej spotykają się w tym systemie prawnym z trudnościami, jeżeli chodzi o kwestię, jak się ludzie rozstają i opieka na przykład nad dziećmi.
No właśnie.
To jest też taki bardzo też duży, y, ciężki temat.
No właśnie.
To jeszcze kilka lat temu Poprzedni rzecznik praw dziecka postulował za tym, że ważne jest, żeby dziecko miało kontakt z obojgiem rodziców. Oczywiście pod warunkiem, jak na przykład nie, nie, nie dochodziło do jakiejś wielkiej przemocy domowej, bo wtedy no, jakby też nie będę ukrywała, no, według mnie tutaj trzeba jednak izolować dziecko od, od osoby, która stosuje przemoc, absolutnie.
No przemocy albo, no oczywiście. Oczywiście.
Więc tutaj ten temat był poruszany, więc tutaj to też nie jest tak do końca, że tylko różne tematy dotyczą kobiet yy, i ciężko jest kobietom, bo mówię, mężczyźni mają swoje takie tematy, gdzie doświadczają po prostu większego wykluczenia bądź stygmatyzacji, czyli na przykład stygmatyzacji, że to jest dla mężczyzn cięż, często ciężkie iść na przykład do specjalisty, tak, i skorzystać z jakiegokolwiek wsparcia, bo to świadczy o tym, że może mężczyzna, szczególnie ten dojrzały, no, no nie, nie radzi sobie, nie, nie, nie sprawdza się i to nie jest w porządku, jakby kulturowo nie, nie, nie przez wszystkich akceptowane. No ale kwestie związane z prawami kobiet, czyli brak możliwości świadomego wyboru, decydowania o sobie, kwestie związane z chociażby na przykład z antykoncepcją awaryjną, tak? Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, jesteśmy w Unii Europejskiej. W jaki sposób Polki są gorsze niż mieszkanki innych krajów? Dlaczego jest sytuacja taka, że tylko w Polsce i na Węgrzech antykoncepcja awaryjna jest na receptę, a w każdym innym kraju Unii Europejskiej po prostu kobieta czy mężczyzna może iść do apteki i po prostu zakupić antykoncepcję awaryjną, tak? Więc jakby no, no te rzeczy no to pokazują, że no mówię, niby jesteśmy w Unii, niby jest dwudziesty pierwszy wiek, ale ta, nie ma tej równości, tak? Czy nie ma równości w, z perspektywy y, chociażby Unii Europejskiej, więc pod tym kątem brak edukacji mm, seksualnej, która byłaby finansowana, powinna być w ogóle w programie moim zdaniem takim rządowym, tak jakby rządowo powinna być prowadzona edukacja seksualna, która nie powinna, słowo seksualna, wzbudzać w ludziach lęki i demony, tylko mówić o tym, że to uczy po prostu, y, ma uczyć młodzież takiej też świadomości, świadomości siebie, swojego ciała, swojego rozwoju, ale też tego, w jaki sposób chronić się przed chorobami, w jaki sposób y, uczyć tego, żeby wyznaczać swoje, chociażby swoje granice, y, jakby takiej też samoświadomości, w jaki sposób się rozwija ciało nastolatka, dziewczyny bądź chłopaka, żeby oni mieli wiedzę, jakby co się z nimi dzieje, no bo też nie każdy rodzic ma gotowość, umiejętność rozmawiania na te, na te tematy, co jest dla mnie absolutnie zrozumiałe. Nikt nie, nie, nie uczymy się, żeby być rodzicami, nie ma kursu, tak? Idziemy na kurs prawo jazdy i tam dostajemy patent, że zdam egzamin i będę mogła jeździć samochodem.
Właśnie.
No tutaj jakby świat jest tak skonstruowany, że nie zdajemy egzaminów na to, żeby być y, y, rodzicem i też myślę o tym, że rodzice nie muszą wszystkiego wiedzieć, właśnie po to tego typu działania, programy po prostu powinny być wdrażane.
Tak jest.
No my mamy to szczęście, że w mieście jest edukacja seksualna, która jest finansowana z budżetu miasta i naprawdę wiem, że te zajęcia cieszą się bardzo wielką popularnością, bo po prostu młodzież potrzebuje tego, żeby porozmawiać, ale też przede wszystkim, żeby ktoś ich wysłuchał. I to jest taki kolejny, może nie, że problem, ale kolejne wyzwanie to jest według mnie większe zaangażowanie w ogóle młodzieży w życie w ogóle państwa i takie większa ich aktywność, tak? Żeby oni nie myśleli cały czas, że wszystko to dotyczy dorosłych, a, a dopiero jak oni będą tam dorośli, to oni może pomyślą o czymś tam, żeby się zainteresować. Wiem sama, że jak czasami pytam się takiej młodzieży, która nie jest gdzieś bardzo na przykład za, um, aktywna gdzieś politycznie, no bo mamy młodzież, która jest na przykład, nie wiem, w młodzieżowych radach miejskich, no to jest młodzież, która jest bardziej świadoma, działa gdzieś publicznie, aktywnie, ale mamy młodzież, która, nie wiem, gdzieś nawet w dalszej rodzinie się pytam, to są osoby, które czasami mają po osiemnaście dziewiętnaście lat i nie wiedzą, że są na przykład niedługo wybory.
Że się zbliżają wybory.
Tak, nie wiedzą, jakby nie wiedzą o tym po prostu.
No tak, to jest ogromna praca jeszcze, myślę, nad że tak powiem, edukacją młodego pokolenia, ale wspomniałaś o tym, że no właśnie w Łodzi jednak są programy, które no jakoś przybliżają młodych ludzi do tej edukacji, ale Łódź jest w ogóle szczególnym miastem.
Tak.
Żyjemy w pewnej bańce, w naszej kochanej Łódeczce i w tym miejscu chciałam Cię zapytać, Ty jesteś łodzianką?
Mhm. Tak, jestem łodzianką od, od urodzenia i jakby nigdy się też nie odważyłam, ale może też nie chciałam w sumie, bo odważyłam to tak jakbym się bała. Chociaż miałam propozycję gdzieś kiedyś, żeby w innym mieście zadziałać, to tak jednak cały czas czuję i mam to wielkie przywiązanie jednak, wielkie przywiązanie do Łodzi. No i tu też są dla mnie ważne osoby, a ja jestem osobą, która mm, potrzebuje niedużego tłumu ludzi, absolutnie.
No, no właśnie.
Może się tak ludziom wydawać, ktoś, kto mnie gdzieś tam obserwuje, że ja tak bardzo lubię tłum. Nie, to nie jest tak. Tylko to jest bardziej tak, że lubię mieć koło siebie osoby, które są dla mnie bliskie i ważne. Jestem taką osobą, która tego kontaktu gdzieś potrzebuje. I w ogóle uważam, że mamy taki wielki kryzys relacji teraz. Myślę, że za mało ludzi ze sobą rozmawia, tak w ogóle właśnie tak jak my nawet teraz rozmawiamy. Wszystko się przeniosło do nowoczesnych technologii, do rozmawiania przez komunikatory, wiadomości, czy, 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 czy po prostu nawet jakby brakuje tego kontaktu wzrokowego i takiej uważności. To też bardzo dużo, bardzo dużo się o tym mówi, tak? Czy to, czy to czytamy, czy słuchamy, nie wiem, Olgi Tokarczuk, czy jakichś innych osób, które mówią o relacjach, no to ta uważność na drugiego człowieka według mnie jest podstawą i naprawdę uważam, że jeżeli ktoś ma wokół siebie takie dobre bliskie, bezpieczne, zaufane osoby, to na pewno sobie radzi zdecydowanie lepiej w życiu niż ktoś, kto ma jakiś dziki tłum i mówi, że otacza się, że jest taki, taką osobą bardzo zaangażowaną, ma dziki tłum, a potem na przykład nie ma do kogo zadzwonić, jak jest ciężko. To to jest, mi się wydaje, że to jest bardzo duży teraz taki mm, kryzys relacji w społeczeństwie, że my za mało ze sobą rozmawiamy, kłócimy się, za duży jest podział po prostu, że ktoś jest po jednej stronie, po drugiej i za bardzo się moim zdaniem skupiamy na tym, co dzieli, a nie na tym, co łączy.
No właśnie. Zajmujesz się sprawami niełatwymi. Tak jak wspomniałaś, chociażby kwestią no, zdrowia psychicznego społeczeństwa, młodych ludzi i nie tylko. A powiedz mi, w jaki sposób sama relaksujesz się? Jak ty odpoczywasz? No musisz od czasu do czasu odpocząć, bo, bo nam zwariujesz.
Tak. Tak, uciekam wtedy na, uciekam wtedy na działkę, szczególnie w tym okresie, jak jest ciepło, tak? Już rzeczywiście się zaczyna taki sezon, yy, o, myślę, że gdzieś tak od maja do października. Jeżeli jest taka możliwość, szczególnie w weekendy, to uciekam wtedy w naturę i tam się chowam. Ja to tak wtedy mówię, że chowam się przed światem.
I co robisz z tą naturą wtedy?
Tam sobie coś oglądam, czytam książki, spaceruję du- dużo z mamą.
Jakie książki czytasz?
No dużo książek czytam, dużo książek czytam e, takich bardziej feministycznych, jak to moja rodzina też czasami mówi, że w ogóle same ciężkie książki czytam, które mnie jeszcze bardziej uciemiężają. No bo to, to teraz miałam rzeczywiście bardzo dużo takich książek, które czytałam w ogóle o zdrowiu psychicznym. I tam jeździłam i rzeczywiście dużo czytałam o takich różnych, um, takie różne rozmowy z osobami, które doświadczyły jakichś ciężkich chwil.
To mi relaks dopiero, no rzeczywiście.
Ale wiem, ale, ale rzeczywiście mm, wzięłam ostatnio, mm, pojechałam, jak pojechałam na, na, na wczasy, to wzięłam książkę taką naprawdę prawie pierwszą lepszą z księgarni, która miała ładną okładkę i, i było nam tam napisane, że to ma dotyczyć tam jakichś um, takich um, właśnie kwestii związanych z relacją, że taka powieść, taka komediowa i naprawdę nawet byłam w szoku, że tak zupełnie inną książkę wzięłam, nie? Żeby to...
I sprawiła ci przyjemność?
Tak, tak, ja się uśmiałam trochę, więc tak myślę, że, że tak, są takie, są takie momenty, ale rzeczywiście przede wszystkim to jest uh, może nawet nie ucieczka, tylko chowanie się y, tam, gdzie jest natura, bo tam na szczęście na działce nie ma świetnie działającego internetu, więc y, dużo informacji na szczęście nie dociera i można się wyłączyć.
No. Czyli, proszę Państwa, jeżeli nie można dodzwonić się do Agaty, to znaczy, że zaszyła się gdzieś w czeluściach przyrody. Agatko, w pewnym momencie swojego życia postanowiłaś związać się ze światem polityki.
No, <laughs> no tak.
Jak to się stało? Jak ta droga do tego, do tego świata wyglądała w Twoim przypadku?
Zaczęło się od ruchów społecznych, bo rzeczywiście, no szczególnie to był rok dwa tysiące, zaczęłam działać w organizacjach pozarządowych już w dwa tysiące czternastym roku. To były czasy, kiedy odeszłam z oświaty, kiedy pracowałam jako nauczycielka i zaczęłam pracować w organizacji pozarządowej, która zajmowała się przeciwdziałaniem przemocy wobec dzieci. I to był taki start takich bardziej działań już rzeczywiście w organizacjach i bardziej w tematykach już takich społecznych, nie jako nauczycielka. Natomiast no, rok, no, czarne protesty, ten moment, kiedy pojawiły się kwestie związane z zakazem możliwości przerywania ciąży i te wszystkie czarne marsze, protesty jakby uaktywniły we mnie, jak to się mówi, że jakiś demon ze mnie wyskoczył, uruchomił się. Gdzieś on był, zawsze gdzieś był. On był gdzieś, bo on był zawsze, ale on był zawsze, on był chowany w ramach tego, o czym rozmawiałyśmy wcześniej, czyli po prostu tego bycia w cudzysłowie tą grzeczną dziewczynką, że pewnych rzeczy nie wypada, no ale to się widocznie gdzieś zbiera, zbiera, zbiera i nastąpiło, i nastąpiło rzeczywiście wielkie boom i, wie, i wielkie zaangażowanie się właśnie w, w protesty.
Już ci się ulało w pewnym momencie.
To był też taki, bo wcześniej chodziłam w różnego rodzaju marszach, marszach równości, bo też zawsze całym sercem od zawsze wspierałam, więc tutaj brałam udział, ale bardziej jako tylko taka uczestniczka, tak? Po prostu przychodziłam, żeby wesprzeć też swoich przyjaciół w tym, że chciałabym, żeby oni też czuli się dobrze, tak? Więc jakby to chodziłam bardziej jako uczestniczka w tych różnego rodzaju para, paradach, marszach, czy w Łodzi, czy w Warszawie, czy w innych miastach, ale no tutaj ta kwestia związana z tym, co się wydarzyło w związku z pseudotrybunałem konstytucyjnym, no to wywołało u mnie takiego rzeczywiście demona, który rzeczywiście ze mnie wy, wy, wyskoczył, ale też dało dużą taką możliwość i siłę, odwagę do tego, żeby rzeczywiście aktywnie działać i nie bać się, bo angażowanie się, też takie działania publiczne też to jest fajne z jednej strony i to jest um, miłe też często usłyszeć coś od ludzi takich gdzieś z zewnątrz, ale z drugiej strony no to też jest y, duże ryzyko i wyzwanie, o którym też trzeba wiedzieć wcześniej, zanim się ktoś zaangażuje w politykę.
Na czym to ryzyko może polegać?
No, że już nie do końca sobie tak wszystko um, można też e, wszędzie tak przejść i ktoś nie zauważy, że trzeba uważać, gdzie się jest, jest, też z kim się rozmawia, też jakby dużo ludzi, jak się staje osobą gdzieś tam bardziej publiczną, to pojawia się dużo ludzi, którzy nie wiadomo, czy chcą być tymi znajomymi przyjaciółmi, nie chcą, próbują różne rzeczy gdzieś tam e, może i, i gdzieś załatwić i tu trzeba też być bardzo uważnym, dlatego to jest to, co mówiłam wcześniej, że są ważne te bliskie wcześniej osoby takie, które się ma bliskie, zaufane, bo, bo nagle się pojawia dużo takich niby przyjaciół, którzy bardzo chcą być nas blisko i tutaj też trzeba po prostu uważać, ale no też trzeba uważać na to, że mówienie publicznie pewnych e, rzeczy wiąże się też z konsekwencją tego, tak? Czyli nie wiem, ktoś gdzieś zacytuje, ktoś będzie chciał dalej coś zrobić z naszą wypowiedzią, wypowiadanie się na protestach, rzeczywiście wprost mówiąc, jakimi się jest postulatami, tak? Bo ja nie tylko byłam w Łodzi, ale jeździłam też do Warszawy, byłam na tych protestach w tym Białym Miasteczku, które było pod Sejmem, pod Senatem, pod Pałacem Prezydenckim, więc to gdzieś po prostu no, powodowało, że no, jakby no, ta większa gdzieś tam też może niewielka jakaś rozpoznawalność, ale szczególnie w jakimś tam środowisku jest, tak? Więc jakby to też jest tak, że już w pewnym momencie gdzieś tam się idzie i te osoby się już znają, powtarzają się twarze i, i trzeba wiedzieć, że się gdzieś bardziej w danym środowisku rozpoznawalnym i też trzeba bardzo uważać na to, co, gdzie i komu się mówi.
No bo to jest już wtedy nie tylko odpowiedzialność za siebie, za własne słowo, ale też no za organizację, w której się jest, prawda?
Dokładnie, tak.
Żeby, żeby nie zaszkodzić na przykład jakimś nieuważnym, e, nieuważnym zachowaniem czy słowem, bo, no bo na tym to polega.
Dokładnie.
E, Patrząc na y, powinności państwa niejako od środka, no bo działałaś w e, tych organizacjach pożytku publicznego, że tak powiem, e, byłaś zawsze blisko ludzi.
Mhm.
Jakie wobec tego w Twoim odczuciu, e, jaka jest powinność państwa? Jaka jest rola państwa? Niektórzy mówią, że państwo to jest e, organizacja opresyjna generalnie.
Mhm.
No, ale z kolei bez tej organizacji dość trudno byłoby sobie społeczeństwu poradzić. E, no właśnie, to jaka według Agaty Kobylińskiej jest rola państwa?
Rola państwa to jest przede wszystkim podążanie za obywatelami, obywatelkami i wspieranie ich. Tak? Jakby mm, właśnie ta uważność na drugiego człowieka, na to, że różne grupy mają różnie, tak? I pewne rzeczy trzeba do tych grup dostosowywać, bardziej być też elastycznym. Zupełnie inne potrzeby ma, mają grupy związane z osobami, które są z niepełnosprawnościami. Inna grupa to jest grupa seniorów bądź seniorek, mają inne potrzeby, inne potrzeby ma młodzież, inne potrzeby mają przedsiębiorcy, inną potrzeby mają, mają osoby, które pracują, nie wiem, chociażby ciężko w, w służbie zdrowia. I takie, wiesz, mnie najbardziej brakuje tego, że nie ma tego słuchania zainteresowanych grup, czyli najczęściej jest tak u nas, że ktoś wychodzi mądry w Warszawie, w cudzysłowie mądry w takim mniemaniu, że on uważa najlepiej, jak coś powinno wyglądać i on teraz staje i on mówi tak, to teraz będziecie żyć tak i tak i będzie wam dobrze. Tylko często jest tak, że nie pyta się tej grupy, która to dotyczy.
Czy ona w ogóle tak chce żyć?
Czy to jest rzeczywiście ten postulat, który jest dla nich ważny?
Mhm.
Czy oni rzeczywiście chcą e, na przykład, nie wiem, kolejnych nie wiem, jakichś kolejnych, nie wiem, świadczeń tylko i wyłącznie, czy bardziej też chcą, żeby zwrócić uwagę, w jaki ko- sposób kogoś wspomóc w codziennym funkcjonowaniu, że to nie zawsze muszą być tylko i wyłącznie środki finansowe, tak? Tylko też jakaś takie wsparcie, wsparcie w opiece. To nie znaczy, że jestem przeciwko tym wsparciom, wsparciu finansowemu, ale też takie inne rzeczy, tylko właśnie spytanie się tej grupy społecznej, co jest dla Was ważne? I po prostu słuchanie tych postulatów. Bo jeżeli my się spotykamy i mówimy, że my jako kobiety byśmy chciały konkretne rzeczy, żeby były wprowadzone, a tam ktoś mówi na przykład państwu nie. Ale dlaczego? Bo nie. No bo, bo, bo nie, po prostu. Tak jakby nie ma tej, nie ma tego dialogu. Ja bym chciała, żeby państwo było instytucją, która się skupia przede wszystkim na dialogu i słucha obywateli i obywatelek. Słucha po prostu. Bo nie jestem za tym, żeby ludziom wszystkiego nakazywać, ale przede wszystkim dawać wybór. Czyli, nie wiem, urodzę dziecko, chcę wrócić szybko do pracy, państwo powinno mnie w tym wspierać. Chcę urodzić dziecko, chcę być dłużej z dzieckiem, żeby być blisko dziecka na początku jego jakby życia, państwo też mnie powinno w tym wspierać. A potem jak będę chciała wrócić do pracy, powinnam bez problemu mieć kwestię związaną, nie wiem, z opieką nad dzieckiem, żłobkiem. To są tego typu rzeczy, ale żeby dawać wybór, a nie mówić, tak musi być i koniec.
Tak sobie czasem myślę, że państwo nie musi być moim przyjacielem, ale państwo powinno być takim tworem, do którego mam zaufanie.
Tak, dokładnie. A ja, i dokładnie, żeby mieć zaufanie, tak. Powinno być zaufanie, a nie, że obywatel bądź obywatelka, nie wiem, boi się podejść i porozmawiać z policjantem, czy wezwać policję, bo nie wiadomo, co się z tym będzie wiązało.
A ja pamiętam jeszcze całkiem niedawno takie czasy, kiedy policjant, no może nie był przyjacielem, ale był sprzymierzeńcem na ulicy. Kiedy szłam, mogłam zapytać nawet o drogę do, nie wiem, najbliższego muzeum, które mnie interesuje i na ogół w bardzo sympatyczny sposób mogłam liczyć.
Mhm.
Teraz już jakoś nie wiem, czy miałabym ochotę na taką rozmowę.
Nie, ja po czarnych, ja po czarnych protestach mam bardzo dużo. Po tym wszystkim, co się działo, e, szczególnie w Warszawie i po tym, kiedy y, policjanci psikali gazem posłankom w twarz, w oczy, nie mam do końca takiego zaufania. Poza tym sama, sama wiem, co to znaczy działać właśnie na rzecz praw kobiet czy, i po prostu być potem, nie wiem, wezwanym na przykład na policję i jak wyglądają rozmowy. To nie są miłe rozmowy, to nie ma czegoś takiego, że ktoś chce jakby wysłuchać, co mamy do powiedzenia, tylko to jest oparte na bardzo dużym, silnym strachu i naprawdę trzeba mieć bardzo dużą w sobie siłę i determinację, żeby potrafić potem wyjść i otrzepać się i powiedzieć, dobra, to muszę teraz dalej działać.
No to chyba dużo czasu jakby teraz minie, zanim policja nadrobi te straty, które, które no się wydarzyły wokół niej. E, Agatko, czego życzyć Ci na kolejny czas?
Mnie życzyć?
Tak, Tobie, konkretnie Tobie.
Hmm. Ja bym tak patrzyła jednak w, odn- w odniesieniu do państwa, bo ja bym chciała wolności, wiesz? Ja bym chciała wolności, bo ja się czuję, że ja nie jestem wolna w tym kraju, po prostu. Więc chciałabym na takiej zmiany i chciałabym, żeby, żeby tak, to, to bym chciała, żebyś mi życzyła wolności. Mnie też. Jakby myślę, że dużo osób to czuje, ale jak pytasz się mnie konkretnie, to ja bym chciała wolności. Chciałabym się obudzić w kraju, gdzie jest naprawdę wolność.